Olek, jesteśmy na wiosennej ramówce Polsatu. Jak ty się tu już czujesz, bo to twoja kolejna ramówka?
Czuję się jak u siebie. Czuję się tak, jak powinien czuć się każdy pracownik w każdej szanującej się firmie, który jest w niej obecny od miesięcy paru. Ja jestem od niespełna roku, debiutowałem w Polsacie w lipcu, więc zdążyłem się już tak jakoś poukładać w Polsacie. To brzmi tak jakoś koniunkturalnie, jakbym sobie tutaj, wiesz, robił jakieś układy i układziki, ale absolutnie nie to miałem na myśli. Chodzi o to, że po prostu czuję się bardzo komfortowo, ponieważ te pół roku temu, kiedy spotkaliśmy się na mojej pierwszej konferencji oferty programowej Polsatu, to ja byłem jeszcze tu jakiś taki trochę nieociosany, nieoszlifowany. To była, wiesz, nowa szkoła, nowi koledzy, nowe ławki, wszystko było takie nowe i świeże i ja też byłem nowy w stacji, a teraz czuję się już jak swój. Ale to dlatego, że po prostu też ludzie, którzy tworzą tę telewizję, pozwolili mi się tak poczuć, więc wielkie podziękowania i pozdrowienia dla kumpli po fachu i wszystkich tych, których nie widzimy na co dzień przed obiektywem kamery, a to oni tworzą tę firmę, żeby nie powiedzieć imperium, no bo Polsat to jest no, najmocniejszy gracz na rynku telewizyjnym.
A jakbyś porównał swoje, no trochę ponad pół roku w Polsacie, w Halo tu Polsat, do pracy w Pytaniu na śniadanie?
To zupełnie inny wymiar. Na pewno było inaczej na Woronicza, ale często ktoś oczekuje ode mnie takich sformułowań, że ja w pewnym momencie powiem, a tam było źle, teraz jest bosko. Jest zupełnie inaczej. Nie mogę narzekać na poprzedniego pracodawcę, bo gdybym narzekał, to pojawiłoby się od razu z automatu pytanie, to po co tam tyle lat byłem? A było mi dobrze, ale jeszcze lepiej jest mi w Polsacie, ponieważ mogę się rozwijać, mogę robić coś zupełnie nowego. Przede mną wiele nowych wyzwań, które tylko budują moje niepisane CV, co mnie bardzo cieszy, bo dzięki temu mam większe spektrum argumentów, że naprawdę się do tego nadaje. Skoro sięgają po mnie najwięksi z największych, kiedyś TVP, a teraz Polsat, to znaczy, że jednak nie przedostaję się z miesiąca na miesiąc do innych, do takich czy innych projektów w telewizji jakimś fartem, bo po prostu nie ma kim szyć, tylko po prostu jestem do tego, nieskromnie powiem, stworzony, bo ja po prostu kocham telewizję i mam, użyję takiego dość hardkorowego słowa, świra na tym punkcie.
Ostatnio w mediach pojawiły się plotki, że mógłbyś zostać takim stałym prowadzącym w Halo tu Polsat. Czy coś z tego jest prawdą, czy taka propozycja się nie pojawiła?
To są tylko plotki, nie pojawiła się taka propozycja z tego względu, że po prostu pewnie nie ma na to na ten moment przestrzeni, chociażby z tego względu, że program Halo tu Polsat jest na razie 3 dni w tygodniu. Miejmy taką nadzieję i też życzę tego sobie i programowi, żeby faktycznie program rozszerzył swoją działalność do dni 7, Ale to też nie moje decyzje, nie moje idee, więc to nie jest też tak, że ja tutaj wysyłam jakieś oczko do włodarzy stacji, a weźcie mnie na prowadzącego. Ale też gdyby ktoś mnie zapytał, czy bym chciał, oczywiście, żebym odpowiedział, żebym chciał, no bo dlaczego miałbym kłamać i stosować jakieś umizgi, kokieterie? Nie, kompletnie mnie to nie interesuje. No ludzie, no pracuję przed obiektywem kamery, no to jest normalne, że każdy chce w jakiś sposób awansować w swojej robocie i się rozwijać. Więc oczywiście, że tak, ale to nie ode mnie zależy, nie od moich koncepcji, wizji i tak dalej, więc miejmy nadzieję, że po prostu będzie dobrze i jeszcze lepiej.
Zbliża się 16. edycja Tańca z Gwiazdami, będzie tam Maciej Kurzajewski z Halo tu Polsat, ale będzie też Tomasz Wolny, którego znałeś w pytaniu na śniadanie. Czy trzymasz akurat za nich najbardziej kciuki?
Jeśli mam być z tobą zupełnie szczery, tak. Najmocniej trzymam kciuki, jeden kciuk najmocniej trzymam za Maćka Kurzajewskiego, drugi kciuk dociskam równie mocno za Tomka Wolnego, z tego względu, że są to po prostu moi kumple po fachu, z którymi bardzo polubiłem się przez kilka minionych lat, pracując z nimi pod innym szyldem. Wiem, że sobie chłopcy poradzą, mają też potężną siłę osobowości, nie tylko pewnie mają dobrze już przygotowane wszystkie stawy do tego, by wysprzęglić na tym parkiecie. Mam nadzieję, że wpadnę na plan nie raz i nie dwa i będę najgłośniej krzyczeć wśród publiczności: Tomek, Maciek, dajecie! Liczę też oczywiście na jurorów, którzy docenią ich do tej pory skrywany talent taneczny i będą chłopcy od razu inkasować same dychy.
A czy ewentualnie w 17. edycji możemy zobaczyć Ciebie, czy jeszcze tego tak nie rozważasz?
Nie, ja bym bardzo chciał. Nie wiem, to tak jak ci powiedziałem w poprzedniej wypowiedzi dotyczącej Halo tu Polsat, to nie ode mnie zależy. Oczywiście, że ja bym bardzo chciał. Podkreślam zawsze i mam nadzieję, że moja szczerość jest doceniona, że nie stawiam na jakieś takie wymigiwanie się od konkretnej zero-jedynkowej odpowiedzi, że bardzo bym chciał. Bardzo mi się podoba ten format. Od lat, niemalże od dziecka śledziłem go z wypiekami na twarzy. Zawsze marzyłem w nim wystąpić. Dlaczego nie? Jeśli by się pojawiła taka propozycja, myślę, że pozytywnie bym ją rozpatrzył. I rozważył.
To w takim razie trzymamy kciuki za tą propozycję, kończymy, bo zaczyna się ramówka. Życzę Ci wszystkiego dobrego.